Adam Balski dzisiaj sparuje z Mateuszem Masternakiem, zawodnikiem, który jest umieszczony w najlepszych rankingach znaczących federacji, były mistrz Europy. Zawodnik, który, można powiedzieć, walczył o mistrzostwo świata z dużym bagażem doświadczenia. Pomaga ci Adamowi się przygotować do walki, która odbędzie się 24 w Kaliszu w walce z Brudowem, z byłym mistrzem świata. Także sparring z najwyższej półki. Dzisiaj mamy takie troszeczkę zadanie taktyczne. Ten sparring nie musimy wygrać, ale musimy przerobić zadanie, które z góry żeśmy sobie założyli i mam nadzieję, że tak dzisiaj będzie.
Mamy dobre warunki, dlatego postanowiliśmy, że tutaj będziemy obozy przeprowadzać. Przede wszystkim będzie bardzo interesująca. Fight karta jest bardzo interesująca, bardzo zacięte walki się zapowiadają w Kaliszu. Serdecznie zapraszam kibiców na tą galę, bo będzie naprawdę na co popatrzeć. Przyjechał do nas Mateusz Masternak, który pomaga w przygotowaniu Balskiemu do tej gali. Staramy się zapewnić naszym zawodnikom jak najlepszych sparring partnerów, z racji tego, że mamy dobre relacje z wieloma zawodnikami, możemy sobie na to pozwolić. Chciałbym w swoim imieniu i zawodników, którzy u nas trenują, podziękować sponsorom. Przede wszystkim panu Drozdowskiemu, Markowi, firmie Elmont, panu Krzysztofowi i firmie Dzikowski. Bardzo dziękuję za wsparcie przygotowań tutaj w Dzierżoniowie.
Bardzo lubię wracać do Dzierżoniowa z kilku powodów. Pierwszy powód to jest Piotrek Wilczewski, z którym kiedyś współpracowałem, bardzo dobrze nam się współpracowało, ale jakoś tam inne sprawy trochę wzięły górę. Kolejny powód, naprawdę sala tutaj. Jak wchodzę na salę i widzę sufit wyżej niż 5 metrów, to od razu się dobrze czuję. Kwestie sportowe. Dawno nie boksowałem, to trzeba trzymać formę. Przyjechałem tutaj do Adama się trochę poruszać i takie to są powody powrotów do Dzierżoniowa. Moja kariera na chwilę obecną trudno jest powiedzieć. Chciałem boksować 5 listopada w Krakowie, natomiast mój promotor na chwilę obecną nie wyraził zgody, więc nie jest do końca przesądzone, że nie będę walczył, ale jak na razie nie ma oficjalnej zgody. Zobaczymy. Jeśli nie, to na pewno w pierwszym kwartale przyszłego roku będę chciał walczyć. Cały czas trenuję, jestem gotowy, także 6 tygodni mi potrzeba, by wyjść do 10-12 rundowego pojedynku.